Siema, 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 dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Patrzcie, patrzcie, co tutaj jest. Otworzyli sklep nowy na rogu. O, patrzcie, jaki sklep spożywczy otworzyli na rogu. O, a ta fura ma bagażnik z przodu. A tak w ogóle to witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Zapraszamy, zapraszamy na vlogaska. Rozgośćcie się, usiądźcie sobie wygodnie. Wracam właśnie z pracy. Gorąco znowu się zrobiło. Dzisiaj wam opowiem trochę o tym, o, o naszym nowym osiedlu, na którym kupiliśmy nasz nowy dom. Um, jako że teraz są, teraz będą filmy związane z przeprowadzką do nowego domu i z, i z czym? No i około, około domowe, więc będziemy mówić dużo o naszym nowym domu w Chinach. Uff. Ale gorąco, kurde. Aż mi się nie chce iść. Mogłem sobie podjechać autem, ale mam zaparkowane w szkole na parkingu podziemnym, więc nie chce mi się nawet, nie, <laughs> nawet mi się nie chce jechać. Iść mi się nie chce, jechać też mi się nie chce. O, proszę bardzo, śmieciarka. W Chinach tak śmieciarka wygląda, proszę bardzo. Jakbyście śmieciarki nigdy nie widzieli, to macie tutaj chińską śmieciarkę. Ale bonus, no. No, a w ogóle osiedle, na którym kupiliśmy nasz nowy dom, jest na przedmieściach miasta Guangzhou, około sześćdziesiąt pięć kilometrów. W Chinach jest kilku głównych deweloperów, którzy budują osiedla, wieżowce, domy i tak dalej. No, jest to kilku głównych, e, e, kilku, czterech, pięciu, czterech, pięciu, reszta to jest drobnica. I tych czterech, czterech, pięciu wielkich deweloperów buduje większość projektów w Chinach, w całym kraju. My akurat kupiliśmy osiedle, które jest wybudowane i zarządzane przez dewelopera o nazwie Poly, Poly Group, Baoli. I Poly to jest bardzo ciekawa firma, to jest bardzo tajemnicza firma. E, To jest bardzo tajemnicza firma, dlatego że ona tam ma różne ciekawe powiązania z chińską armią i z sektorem e, zbrojeniowym. Więc e, od takiego właśnie to, na takim właśnie osiedlu wybudowanym przez takiego dewelopera powiązanego z chińskimi militariami, na takim osiedlu kupiliśmy nasz nowy dom. Bardzo fajne osiedle i Poly właśnie charakteryzuje się tym, że mają bardzo dobrą ochronę tych osiedli. Także jeśli nie mieszkacie na takim osiedlu, to nie macie szansy wjechać. A, a jakbyście jechali do kogoś w gości, to was sprawdzą, do kogo jedziecie i tak dalej. Także ochrona jest bardzo dobra. Na, takich, na tym osiedlu mieszkają też właśnie ludzie z pewnej strefy społecznej, na pewnym poziomie społecznym, więc nie ma tam jakichś przypadkowych osób. No także nie będziemy mieszkać tak jak teraz na przykład wynajmujemy mieszkanie na jakimś przypadkowym osiedlu i różne osoby z różnych warstw społecznych e, mieszkają, a na tym osiedlu, gdzie dom kupiliśmy, są głównie przedsiębiorcy, e, osoby związane z administracją publiczną, polityką i tak dalej. E, dyrektorzy firm, menadżerowie i tak dalej, więc e, nie ma tam jakichś przypadkowych osób. No także Poly też jest, e, Poly jest ciekawą firmą, bo e, one na przykład jak śledzicie rynek deweloperski w Chinach, to oni zawsze dostają najlepsze grunty pod budowę osiedli e, w bardzo takich strategicznych miejscach w Chinach, typu tam nadbrzeża, e, nadbrzeża albo e, jakimś tam port, jak na przykład jest port dla statków, był, no i ten port tam teraz przekształcają powiedzmy w W jakąś tam strefę mieszkaniową, gdzie będą osiedla zamiast portu. I właśnie to nadbrzeże będą tam zamieniać z nadbrzeża portowego dla statków na powiedzmy jakieś tam rekreacyjne i turystyczne miejsce. To właśnie Poly zawsze dostaje takie strategiczne, ciekawe kawałki ziemi do zagospodarowania, więc oni tam e, tak to wygląda. Także Poly to jest bardzo znany deweloper w Chinach. E, zawsze mają fajnie, e, fajnie utrzymane te osiedla. To osiedle też, na którym kupiliśmy dom, jest właśnie bardzo zielone, połączone z polem golfowym, e, też w strategicznej lokalizacji e, na przedmieściach miasta. Dookoła tam, dookoła są drogi i parki, więc nic nie będzie tam budowane w pobliżu osiedla. Z każdej strony jest teren zagospodarowany, więc nic nowego tam nie powstanie. Właśnie też nam zależało, żeby mieszkać w lokalizacji, gdzie nie będzie się dużo działo, nie będzie dużo ludzi, w bardzo spokojnej okolicy. No i udało nam się znaleźć takie miejsce. Czekajcie, ja muszę przejść przez tunel teraz. Tun, tun, tun. Tutaj będzie stacja metra. Z tego zrobią stację metra. A buduje się właśnie ta linia metra, która tutaj będzie jechać. I tak się składa, że ta linia metra będzie akurat jechać w okolice naszego nowego domu. Nie blisko, jakieś myślę, że pięć do dziesięciu minut samochodem. Trzeba by było podjechać do stacji metra, ale właśnie na, na przedmieścia, tam gdzie będziemy mieszkać. Więc taka ciekawostka. O, ale gorąco.
Dobra, wyszedłem na powierzchnię. Tutaj widzę już drugi dzień plewią trawnik. Ale aż mi się nie chce chodzić, jak jest takie gorąco, kurde. Ale parówa. A od sierpnia, jak się zacznie szkoła, przyszły rok akademicki następny, będę sobie autem jeździł. Uuu. Ale się ojeżdżę. Godzinkę w jedną stronę, godzinkę w drugą stronę. Kurde, dwie godziny dziennie autem. Dobrze mam świąt i wakacji w ciągu roku jakieś trzy i pół miesiąca, cztery miesiące powiedzmy. To do pracy tylko przez osiem miesięcy w roku, cztery miesiące wolnego. Więc nie będę musiał jeździć codziennie, co w każdym miesiącu przez, przez cztery tygodnie. Powiedziałbym wam więcej ciekawostek o tym, o, o, o Poli, o tej firmie, ale nie mogę, nie mogę wyjawniać wszystkich tajemnic. Musimy zostawić nutkę tajemniczości. No, ale jakbyście poszukali w internecie, to znajdziecie różne ciekawe informacje na temat tej firmy. No, ale tak jak mówię, trochę tajemniczości musimy zostawić między nami. Nie mogę zdradzać wszystkich sekretów. No, w każdym razie Poli jest powiązana z chińską armią i robi tam różne projekty dla nich. Robi tam różne projekty dla nich. No, jeśli chodzi o budownictwo, logistykę i tak dalej. Dobra. A ja już wracam do domu. No, jakbyście wynajmowali w Chinach mieszkanie na takim osiedlu dużym, to Z różnego rodzaju ludźmi będziecie mieszkać na tym samym osiedlu. Niektórzy będą na takim samym, o takim samym statusie społecznym jak wy, albo podobnym, a niektórzy będą na dużo niższym, więc musicie się przygotować na interakcję z różnymi ludźmi w społeczeństwie. A my chcemy interakcję z różnymi ludźmi w społeczeństwie ograniczać do minimum, więc będziemy się zaszywać na przedmieściach miasta w swoim domu. Dobra, to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa. O, dobrze, wiatrak wieje. O, to się ochłodzę trochę.
电梯上行，Going up。
Jak wiecie, mieszkamy na drugim piętrze.
二层到了，second floor。电梯上行。
Zobaczymy, co się dzieje w domu. Pewno An An zaraz przyleci mnie przywitać. Wygląda na to, że wszyscy śpią. Yang Yang śpi. An An też śpi.